Cześć, witajcie z farmy Sielanka, z naszej mini pasieki. Dzisiaj 16 lipca, zgodnie z instrukcjami mojego mistrza, pana Andrzeja, idziemy zrobić przegląd ula i zobaczyć, co tam słychać w naszej mini pasiece. Tutaj, o, widzę, pięknie kwiatki zakwitły. Zrobiłem tutaj taki klombik kwiatków, które no, nie wymagają za dużo tutaj opieki. One się też fajnie rozsiewają. Także na przyszły rok będzie ich tu więcej. Fajnie to wygląda i też pożywienie bezpośrednie, bliskie dla naszych pszczół. Okay. Podstawimy nasz podkurzacz. Zdejmiemy daszek. Na co mamy zwrócić uwagę? No, dzwoniłem do mistrza i mówi, żeby sprawdzić, czy jest czerw odkryty, zakryty, czy po prostu matka robi robotę, bo to jest w ulu najważniejsze. Także na tym się skupimy. Zaczniemy może przegląd Może od przodu. Wyjmiemy nasze odstępniki. Wszystko jest mocno zawoskowane, zaklejone. Piękna pogoda, ale tak trochę burzowo się zrobiło. Tu widzę coś, że był jakiś intruz. Nie wiem, co to za jajeczka. Może mrówek. I grzeje słońce, ale jest tak parno, duszno. No pszczoły, większość pszczół pewnie jest na oblocie. No to musimy podważyć. Ciasna ramka, naprawdę. Widać dużo, dużo, dużo pokarmu. Dużo miodu. Pierwsza ramka, na niej nie widzę, nie widać czerwiu. Sam pokarm. Odkleimy. Zrobić miejsce kolejne odstępniki.
A tu jest czerw. Jajeczka, jak widzicie, larwy. Gdzieś też powinna być matka, ale na razie jej nie widzę na tej ramce. To jest właśnie czerw, część przykrytego już czerwiu, część odkrytego. Ważne, że jest czerw, to jest dobry znak. Znak, tak jak pan Andrzej mówił, żeby głównie dopatrywać się tego, nie? Bo to jest najważniejsze. Gdzie ja już tu sobie że powoli będę blokował. Damy im troszkę dymu, żeby się schowały. Zaplombujemy już tutaj to, co żeśmy przeglądnęli. No i tak, wiecie, w przyszłym roku, no, w zeszłym roku, co miałem jeden odkład pszczeli, nie, co mi te pszczoły nie przezimowały, nie przeżyły, podkładałem tam matkę, no wiecie, nie miałem takiej wiedzy i nawet nie miałem kogo się poradzić, dowiedzieć, ale w tym roku, jak kupowałem te dwa odkłady od pana Andrzeja, to tak po analizie rozmawialiśmy i on powiedział, no, że jak matka, no w tamtym roku w ogóle był kiepski z pszczołami, że matki nie czerwiły, po 15 lipca, bo co się okazało, że pszczoły, matka czerwiąca po 15 lipca składa jajeczka tych pszczół, które wykluwają się i żyją 7 miesięcy, czyli tak, żeby rój pszczeli przeżył. A wszystkie do 15 lipca to są takie typowe robotnice, które one tylko przynoszą pokarm i żyją krótko. Dlatego tamten odkład mi nie przetrwał, bo po prostu matka była, prawdopodobnie jak podkładałem te inne matki, co przewoziłem, ona pewnie była w ulu, tylko po prostu nie czerwiła, a te pszczoły nie przyjmowały nowej matki, no bo miały starą, nie? A to, że nie czerwiła, to już nie ich wina, nie? No i to tak właśnie dowiedziałem się takiej ciekawostki, takiego, jaki był powód i przyczyna tego, że pszczoły nie przeżyły. Mam nadzieję, że te dwa odkłady, no będę robił wszystko, żeby one rosły w siłę i teraz no z konsultacją z moim mistrzem, że tak powiem, na pewno się pan Andrzej na to nie obrazi, mistrzem pszczelarstwa, będę to konsultował każdy swój ruch tutaj w ulu. Bo to jest ważne, wiecie, to jest po prostu, to nie jest prosta rzecz, taka jakby się to miało wydawać, nie? Że nie wiem, mam se dwa ule i sobie tu robię co chcę. Nie, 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 to tak nie jest. Po prostu tu jest. To wszystko musi działać jak należy. Także tutaj też widzę czerw. Jest matka. O, fajnie. Jak widzicie matkę, ona jest zaznaczona białą ósemką. Ma przyklejony opalitek. Chodzi po prostu matka szuka wolnych komórek do zapłodnienia, do złożenia jajeczek. Także to mi się podoba. Przeszła na drugą stronę ramki. No tak sobie, wiecie, unika mnie. A jest tu. Tu sobie chodzi.
Ona chce przejść pewnie na inną ramkę, także ja delikatnie poszła sobie. Nie, jest tu. Chodzi. Także ja sobie ją pozwolę tą ramkę już włożyć. Matka po prostu jest. Ma się dobrze. Wszystko jak najbardziej w porządku. Ja oszczędzę sobie, nie będę już dokuczał tym pszczołom. Po prostu zobaczyłem to, co chciałem zobaczyć. Wy, mam nadzieję, też zobaczyliście, co chcieliście. <laughs> A ja wam pokazałem to, co mogłem. Także pozdrawiam was serdecznie tutaj z mini pasieki. I co? I do usłyszenia w przyszłych kolejnych naszych odcinkach tutaj o pszczołach, że tak powiem. Także trzymajcie się zdrowo, ciepło i miłego weekendu. Hej, pozdrawiam. Cześć.